To jest Maura. E, młodziutka koteczka, może mieć mniej więcej około dwóch lat. Trafiła do schroniska późną jesienią dwa tysiące dwunastego roku ze swoim malutkim synkiem Pączkiem. Była cudowną, bardzo troskliwą mamą, e, ale Pączek znalazł już fantastyczny dom i świetnie się w nim miewa. Natomiast Maura dalej szuka domu. Trudno jest znaleźć dla niej dom, ponieważ jest to koteczka bardzo wystraszona, bardzo nieśmiała, ale jak widać absolutnie pozbawiona jakiejkolwiek agresji, czy chęci, e, wyrywania się, czy obrony. Po prostu leży przerażona, trzęsie się i pozwala ze sobą zrobić wszystko. Dla takich kotów najtrudniej jest znaleźć domy, ponieważ większość osób oczekuje kota miziastego, nakolankowego i kontaktowego. Ale tak naprawdę to właśnie takie nieśmiałe, wycofane koty najbardziej potrzebują domów, ponieważ w schronisku kontakt z ludźmi jest bardzo ograniczony. Widują nas raz na tydzień i nie bardzo mają kiedy uwierzyć, że człowiek to jest jednak fajna sprawa. Poszukujemy dla Maury takiego domu, w którym będzie otoczona troskliwą opieką i potraktowana z cierpliwością. Takiego domu, gdzie dostanie czas potrzebny, żeby się otworzyła i zaufała. To cudowna, mięciutka, milutka kotka, która na pewno odwdzięczy się wspaniałą miłością za okazane jej serce.